Cześć, z tej strony Pasieka Miodowa Rozkosz. Z racji tego, że jest zima, wiele osób zaczyna się zastanawiać po prostu nad założeniem swojej pasieki. Eee, licząc koszty początkowe, niejednych to przeraża, no bo założenie takiej na przykład dziesięciopniowej pasieki, no to, to już się wiąże z kilkoma tysiącami złotych. Eee, a ja chciałbym to Wam krótko przedstawić, gdzie i jak można ograniczać te koszty. Jednak to można zminimalizować również o te, nie wiem, tam tysiąc, dwa tysiące złotych. Także króciutko i na temat po prostu to Wam przedstawię. Ule drewniane, tak jak tu widzicie, kosztują od trzystu złotych zwyż. Robiąc samemu, mając jakiś tam podstawowy sprzęt jak heblarkę, cyrkularkę czy wkręty, wkrętarkę, a najlepiej tutaj jest jeszcze mieć gwoździarkę, po prostu zwykły taki zszywacz gdzieś kupicie na internecie za jakieś tam sto trzydzieści złotych i on Wam o wiele szybciej zrobi robotę. Ale w taki sposób jesteśmy w stanie do trzydziestu do czterdziestu procent ograniczyć koszty po prostu rozbudowy takiej pasieki, czy zrobienia sobie tych uli. Taka gwoździarka jest później Wam w stanie pomóc zbić ramki, które znowu jest, jesteście w stanie zaoszczędzić sporo, sporo tych pieniędzy. No bo zostają Wam te ścinki, ścinki drzewa i w ten sposób po prostu możecie sobie pociąć na jakieś tam małe te listewki i, i pozbijać to wszystko. To nie musi być czopowane, wystarczy po prostu po dwie takie zszywki wbić na każdą stronę i ta ramka jest po prostu nie, nie, nie do rozbicia później. Po czym jeszcze jest zadrutowana, czyli jest dodatkowe zbrojenie tego. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o ograniczanie tu kosztów tych początkowych, na samym początku, gdzie te ule trzeba zrobić. No na dziesięciu ulach to jest od dziewięciuset złotych zwyż zaoszczędzone. Oczywiście to trzeba chwilę popracować, chwilę, chwilę mieć tych godzin roboczych, żeby pozbijać to, ale jak ktoś sobie zrobi tam na kartce jakiś plan wstępny, to jednak, jednak wtedy to idzie dużo szybciej, tak? Ma na kartkach zrobione wszystkie wymiary.
Takie, takie sobie porobi dennice, czy takie daszki, jakie on uważa, czy to będzie później pasieka przewo- prze, przewoźna, czy, czy po prostu stacjonarna. Każdy robi to pod siebie wtedy, tak? Także tak to wygląda ze względu tu na yy, te, te sprzęty pasieczne. Czyli tak jak mówię, no można z, tanio zrobić sobie po prostu yy, ramki, można tanio, tanio zrobić sobie ule i tu już jest dużo zaoszczędzenie, tak? No, dziesięć ramek teraz kosztuje około dwudziestu złotych. My jesteśmy to w stanie zrobić za, nie wiem, może piętnaście groszy sztuka, czy dwadzieścia groszy sztuka. Z roboczo godzinami dajmy na to, że trzydzieści groszy sztuka. Te, te ramki nie są na wystawę, po prostu one mają spełniać to zadanie, że matki mają tam mieć po prostu możliwość budowania plastrów, później z tego będziemy wirować miód, tak? Kolejnym etapem, tak jak tu widzicie, rodziny pszczele. No, zakup rodzin pszczelich jest drogi. No nie ma tutaj już co mówić, bo jedna rodzina pszczela kosztuje wiosną około pięćset, sześćset, czasami siedemset złotych, tak jak widzimy gdzieś tam na internecie. No, czy warto jest? No, myślę, że na samo, na sam początek można by było bardziej kupić yy, odkłady po prostu od pszczelarza. Tylko po prostu jakiegoś pszczelarza, który zrobi nam w miarę fajne te odkłady. Warto dołożyć pięćdziesiąt złotych, na przykład za trzysta złotych kupić już w miarę fajny odkład silny. I tak byśmy mogli rozpoczynać. W związkach pszczelarskich jest też możliwość później zamówienia takich odkładów po niższej cenie, ale oczywiście te odkłady są dostosowane też do, do ceny, tak, no bo, no bo jednak to są nie za mocne te odkłady. Czasami trzeba łączyć, czasami po prostu trzeba gdzieś tam z rodzin przekładać te ramki z czerem, żeby wzmocnić takie odkłady. Czy warto? No sami sobie musicie na to odpowiedzieć. Gdzie oszczędzamy to sto złotych na przykład, a ten odkład jest naprawdę w takiej średniej, średniej sile jednak. Czy średnio słabej sile. Możemy się nastawić na złapanie roi pszczelich. Tutaj zdarzało mi się też widzieć gdzieś tam oferty, że starsi pszczelarze, najczęściej to były w związkach pszczelarskich takie, takie ogłoszenia, czy w sklepach pszczelarskich, że starsi pszczelarze ogłaszali się, gospodarowali na tym, że łapali swoje roje gdzieś tam po drzewach i później sprzedawali. Taki rój pszczeli jest warty, warty do kupienia. Możemy go od razu przeleczyć gdzieś tam apiwarolem i, i mamy wtedy zdrową rodzinę bez warozy, tak?
Z reguły te, te rodziny po prostu, znaczy te, te roje nie mają jakoś tam dużo warozy, ale zawsze mamy wtedy pewność, że została rodzina przeleczona i mamy czystą rodzinę. Osa- osadzić ją na węzie po prostu i ta węza jest chwila, moment odbudowana. To jest bardzo tani sposób szybkiego powiększenia pasieki, tak, bo te roje nie zawsze sobie, nie zawsze kosztują tyle, co pełna rodzina, tak, no bo tam nie ma ramek z czerwiem, tylko to jest po prostu sama pszczoła z matką. Czyli tak to można po prostu też ograniczyć, jeżeli chodzi o ten budżet, tymi, tymi rojami pszczelimi. Nieraz, nieraz są takie roki, że tych rójek wychodzi bardzo dużo. Zależy kto, kto i jak gospodaruje po prostu. Także w taki sposób, no tu jest kolejne zaoszczędzenie kilka stów, tak? Tu licząc, licząc ule, ramki plus rodziny, no to już się nam robi kwota, no grubo ponad tysiąc złotych, tak? Mówimy tutaj o, żeby nie kupować rodzin pszczeli, tylko, tylko odkłady, tak? Odkłady czy te rójki łapać. Czy, czy odkupować od kogoś takie rójki. Eee... Kolejny, kolejny, kolejny punkt to jest po prostu sprzęt pasieczny. Sprzęt pasieczny ogólnie wynosi nas no, kolejny znowu tysiąc, no bo sama miodarka jest droga. Jakieś tam podstawowe wanienki do sklepywania też parę stówek trzeba dać. Jakieś tam bluzy, podkurzacze, to jest wszystko podstawowy sprzęt. Gdzie tu ograniczyć koszty? No, można szukać, obserwować internet, sklepy pszczelarskie, tak jak i z, z rójkami czy z odkładami, oferują tam ogłoszenia, gdzie po prostu ktoś na przykład likwiduje pasiekę, ponieważ stwierdził, że albo nie wiem, wyjeżdża za granicę, czy ta pasieka jest nierentowna, czy nie ma czasu. No i takie, taki sprzęt jest, można dużo, dużo, dużo taniej jednak kupić. Tutaj na przykład no, z samej miodarce jesteśmy w stanie też kilkaset złotych zaoszczędzić, tak, jeżeli, zależy też od rodzaju miodarki, no. Także summa summarum, oczywiście, no takie bluzy pszczelarskie czy coś, no trzeba by było jednak nowe kupić, mieć swoją po prostu na, na swój wymiar i, i, i to by było na, na pewno warte zainwestowania tych pieniędzy, żeby to nowe kupić. Oczywiście ta bluza nie kosztuje nie wiadomo ile, bo za osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych już macie bluzę pszczelarską. Jakieś tam rękawiczki po prostu, jeżeli ktoś na samym początku, wiadomo, każdy ma jakieś tam obawy odnośnie użądleń.
Także tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o ten sprzęt pasieczny. I tu jest jeszcze mała wzmianka odnośnie zakupu yy, całych pasiek, które są po prostu gdzieś tam. Ktoś po prostu sprzedaje taką pasiekę w całości. No i wtedy jest po prostu, no, musimy wiedzieć po prostu, czy taka pasieka była na pewno zdrowa, czy ona była prawidłowo prowadzona, bo może być tak, że wydamy tam kilka tysięcy na przykład złotych, bo nam się wydawało, że taka pasieka była warta uwagi i naprawdę była to okazyjna cena. No ale teraz jest też pytanie, czy, czy ta pasieka była leczona na warozę, czy tam nie ma nosemy, czy po prostu jakiegoś, jakiejś grzybicy wapiennej, to trzeba wszystko wtedy wysprawdzać. Każdą rodzinę z osobna po prostu, czy tam jak, jakiś zgnilec się nie robi. Także wtedy jest warto, warto mieć jakiegoś doświadczonego pszczelarza do siebie i, i wszystkie, wszystkie takie rodziny, wszystkie, wszystkie ramki przejrzeć od A do Z, żeby po prostu się nie naciąć, żeby nie wydać żeby nie wydać po prostu tych pieniędzy w błoto, nie? Także, no i tak jak tu widzicie, no taki sprzęt używany jesteście w stanie nawet za osiemset złotych kupić. Oczywiście do tego trzeba doliczyć bluzę, ale jakaś tam miodarka podstawowa, nie wiem, trzy czteroramkowa już za gdzieś pięćset sześćset złotych gdzieś pewnie z Ukrainy by się dało kupić. No i podstawowe dłuta, dłuta są w miarę tanie, gdzieś tam około dwudziestu do trzydziestu złotych, podkurzacz koło sześćdziesięciu, wanienki, tak jak mówiłem, gdzieś koło stu pięćdziesięciu do dwustu złotych już jesteśmy w stanie kupić. No summa summarum oczywiście, jak liczymy te wszystkie koszty, to się w taki sposób zbiera, że no te tysiące się zbierają. No, no tak to wygląda i, i tego się nie da jakby oszukać, okłamać. No. Tu macie dziesięć odkładów po dwieście pięćdziesiąt złotych, to by wam wyszło dwa i pół tysiąca. No po trzysta złotych to już są naprawdę fajne odkłady, gdzie do zimy no, spokojnie dochodzą. Także nawet jeżeli ktoś tam jest nastawiony na jakieś tam późne pożytki, to jeszcze jesteśmy w stanie jakieś tam parę litrów z tego, z takiego odkładu wziąć. No oczywiście te odkłady w związku około sto pięćdziesiąt złotych, ale tak jak mówiłem, to są słabe siły. Tak jak mówię, trzeba to gdzieś tam czasami łączyć, czasami ratować jakimiś innymi ramkami z innych rodzin. Tak to wygląda. No. Przede wszystkim czytać, czytać najnowsze jakieś tam wiadomości i odnośnie pszczelarstwa.
I, i zakładać pasieki. Tyle z mojej strony i tak jak jeszcze raz powtarzam, no szuka, szukajcie, już wszyscy szukajmy tam, gdzie można ograniczać te koszty, bo te koszty z roku na rok po prostu się robią coraz większe i, no i chyba lepiej nie będzie, że będą tańsze, bo, bo niestety tak to wszystko wygląda, że, że wszystko idzie w górę. Ceny miodu przede wszystkim zostały w tych samych stawkach. Pozdrawiam.